Cześć, jestem Matt i dziś przeprowadzę Cię przez proces tworzenia własnej strony WordPress z DreamHost. W tym poradniku zaczniemy od założenia konta hostingowego w DreamHost, a ja zadbam o to, żebyś wiedział, jak uzyskać najniższą możliwą cenę. Następnie skonfigurujemy Twoją nazwę domeny i uruchomimy WordPressa. Pokażę Ci też, jak uzyskać dostęp do ogromnej biblioteki profesjonalnych szablonów stron internetowych. Wszystkie są całkowicie darmowe i zaprojektowane tak, by świetnie wyglądały na każdym urządzeniu. Na koniec pokażę Ci, jak spersonalizować te szablony za pomocą Elementora. To niezwykle przyjazny dla użytkownika kreator stron internetowych typu przeciągnij i upuść. Najlepsze jest to, że prawie wszystko w tym poradniku jest całkowicie darmowe. Zapłacisz jedynie za hosting w DreamHost. Aby uzyskać najlepszą możliwą ofertę na DreamHost, przejdź do linku tutaj na dole ekranu lub po prostu przewiń w dół do opisu filmu i kliknij pierwszy link, który tam znajdziesz. Trafisz wtedy na tę stronę. Aby rozpocząć, kliknij Sign Up Now pod promocyjną ofertą DreamHost. Na następnej stronie zobaczysz opcje cenowe. Aby uzyskać najlepszą możliwą ofertę, wybierz opcję rozliczenia rocznego. Dzięki temu otrzymasz darmową domenę na pierwszy rok oraz najniższą miesięczną stawkę w wysokości 16 dolarów i 95 centów miesięcznie. Płatność pobierana jest rocznie. Następnie skonfigurujmy Twoją domenę. Wybierz opcję Zarejestruj nową domenę i wpisz nazwę domeny, którą jesteś zainteresowany. Chcę sprawdzić, czy mattdopsite.com jest dostępna. Następnie kliknij Szukaj. Dobra wiadomość, domena jest dostępna. Gdy znajdziesz domenę, która Ci się podoba, wybierz jedną z darmowych opcji i dodaj ją do koszyka. Teraz przejdziemy do strony płatności. Tutaj możesz przejrzeć podsumowanie swojego zamówienia. Zauważysz, że jest kilka domyślnie zaznaczonych dodatków, takich jak Liftoff Website Builder, DreamShield Protection, WooCommerce i SEO Toolkit. Jeśli nie zależy Ci na żadnym z nich, zalecam odznaczenie tych opcji. Osobiście lubię Dream Shield Protection, ponieważ codziennie skanuję stronę pod kątem złośliwego oprogramowania, aby zapewnić jej bezpieczeństwo, więc tę opcję zostawię zaznaczoną. Dobrą wiadomością jest to, że prywatność domeny jest wliczona za darmo, co pomaga chronić Twoje dane osobowe w internecie. Następnie wprowadź dane płatności. Ja użyję do tego PayPala. Potem uzupełnij dane kontaktowe do swojego konta. Na dole strony zobaczysz też opcjonalne pole wyboru dotyczące marketingowych e-maili. Ja odznaczę tę opcję. Gdy wszystko się zgadza, kliknij Złóż zamówienie. Po potwierdzeniu płatności zostaniesz poproszony o utworzenie hasła do swojego konta, jeśli wybrałeś rejestrację przez e-mail.
Utwórz silne hasło, a następnie kliknij Kontynuuj do DreamHost. Trafisz na pulpit DreamHost, gdzie zobaczysz baner z napisem Twoje konto oczekuje na zatwierdzenie. Oto, co jest świetne w DreamHost. WordPress jest instalowany automatycznie, więc nie musisz niczego konfigurować ręcznie. Jednak ten proces konfiguracji i zatwierdzania może zająć kilka godzin. Gdy Twoje konto zostanie zatwierdzone, DreamHost wyśle Ci kilka e-maili. Pierwszy e-mail, który powinieneś otworzyć, ma temat Wymagana natychmiastowa weryfikacja. Kliknij link w środku, aby potwierdzić swoje dane kontaktowe do rejestracji domeny. Następnie wróć do swojej skrzynki odbiorczej i znajdź e-mail o temacie Konto aktywowane. Dokończ konfigurację swojej strony internetowej. Otwórz go i kliknij link, aby uzyskać dostęp do panelu DreamHost. Jeśli minęło trochę czasu, ponowne zalogowanie się do DreamHost może być konieczne. Zostaniesz przekierowany do formularza konfiguracji strony startowej. To narzędzie umożliwia DreamHost utworzenie strony WordPress, ale ponieważ dziś stworzymy własną, pominiemy ten krok. W lewym menu nawigacyjnym kliknij Strony internetowe, a następnie Zarządzaj stronami. Następnie kliknij przycisk Zarządzaj przy swojej stronie. Zostaniesz przekierowany do panelu zarządzania swoją stroną internetową. Po prawej stronie panelu kliknij Zaloguj się do WordPressa. Zostaniesz automatycznie zalogowany do panelu administracyjnego WordPressa. Witamy w WordPressie. Teraz istnieją dwa sposoby dostępu do panelu administracyjnego WordPressa. Właśnie zobaczyłeś pierwszy z nich, dostęp poprzez wcześniejsze zalogowanie do DreamHost. Jest jednak łatwiejszy, bardziej bezpośredni sposób, który pozwala zalogować się, przechodząc na ukrytą stronę witryny. Pokażę Ci, jak to skonfigurować. Zobaczysz baner informujący, że używasz automatycznie wygenerowanego hasła do swojego konta. Kliknij tak, przejdź do mojej strony profilu. Następnie kliknij ustaw nowe hasło i utwórz nowe hasło. Gdy skończysz, kliknij Zaktualizuj profil na dole strony. Teraz przyjrzyjmy się, jak korzystać z tego bardziej bezpośredniego sposobu logowania. Szybko zamknę wszystkie dodatkowe karty, następnie kliknę swoją nazwę profilu w prawym górnym rogu paska WordPressa i wybiorę Wyloguj. Zobaczysz ekran logowania do WordPressa. Aby w przyszłości uzyskać dostęp do tego ekranu logowania bezpośrednio, bez przechodzenia przez DreamHost, po prostu wpisz adres swojej strony, a następnie dodaj ukośnik i wp-admin w przeglądarce. Następnie zaloguj się tym samym adresem e-mail, którego użyłeś do założenia konta DreamHost oraz nowym hasłem WordPress, które właśnie utworzyłeś. Zalecam zapisanie tych danych logowania w menedżerze haseł. To jest Twój pulpit WordPressa. To takie centrum dowodzenia do zarządzania stroną internetową. Na początek zamkniemy ten baner powitalny. Wyczyścimy też ten pulpit, klikając opcję ekranu u góry, a następnie odznaczając wszystkie te pola. Zawsze możesz później dodać z powrotem panele, które chcesz widzieć. Następnie wyłączmy wszystkie niepotrzebne, wstępnie zainstalowane wtyczki. Po lewej stronie kliknij wtyczki.
Wtyczka WordPressa jest trochę jak aplikacja na smartfona. Dodaje dodatkowe funkcje do Twojej strony, tak jak aplikacja do telefonu. W zależności od wybranego planu, momentu rejestracji i czasu oglądania tego filmu możesz mieć różne wtyczki zainstalowane domyślnie, a dobrze jest zacząć z czystą kartą i dodawać wtyczki dopiero wtedy, gdy naprawdę ich potrzebujesz. Aby więc dezaktywować wszystkie domyślne wtyczki, zaznacz pole wyboru w lewym górnym rogu listy wtyczek. Następnie kliknij rozwijane menu Akcje masowe i wybierz Dezaktywuj. Potem kliknij Zastosuj. Następnie zainstalujmy motyw. Motyw WordPressa kontroluje ogólną strukturę i wygląd strony. Po lewej stronie kliknij Wygląd, a następnie u góry kliknij Dodaj motyw. Możesz przeglądać motywy i wybrać taki, który Ci odpowiada. W tym poradniku użyjemy motywu Astra, ponieważ uważam, że ma on ładny, czysty i nowoczesny wygląd. W prawym górnym rogu wyszukaj Astra, a powinna pojawić się jako pierwsza opcja. Kliknij Zainstaluj, a następnie kliknij Aktywuj. Po aktywacji pojawi się komunikat potwierdzający i możesz kliknąć X, aby go zamknąć. Następnie przyspieszmy projektowanie naszej strony, dodając wtyczkę Starter Templates. Po lewej stronie wróć do zakładki Wtyczki. Następnie u góry kliknij Dodaj wtyczkę. Potem wyszukaj Starter Templates. Gdy zobaczysz tę wtyczkę, kliknij Zainstaluj teraz. Następnie, gdy się pojawi, kliknij przycisk Aktywuj. Zostaniesz od razu przekierowany do procesu wstępnej konfiguracji szablonów startowych. W zależności od tego, kiedy oglądasz ten film, na początku tego procesu możesz zobaczyć różne rzeczy. W moim przypadku widzę kreator stron oparty na AI. Przejdź na górę i kliknij rozwijane menu w prawym górnym rogu, a następnie wybierz Elementor. Jeśli Elementor nie pojawia się w rozwijanym menu na górze po prawej, pokażę Ci szybko, jak go włączyć. Przejdź na dół i kliknij Wyjdź do kokpitu. Następnie po lewej stronie kliknij Ustawienia. Przewiń na dół do sekcji Starter Templates. Przy opcji Wyłącz Elementor upewnij się, że nie jest zaznaczona. Następnie kliknij Zapisz zmiany. Wróć do wtyczek i pod Starter Templates kliknij Rozpocznij. Ponownie, w prawym górnym rogu wybierz Elementor z rozwijanego menu. Po wybraniu Elementora jako kreatora stron zobaczysz galerię szablonów dostępnych dla Ciebie. Szablon to coś innego niż motyw WordPressa. Motyw to ogólna struktura projektowa, która kontroluje wygląd i styl Twojej strony, natomiast szablon to konkretny układ strony w ramach tego motywu. Możesz po prostu przewijać i szukać opcji albo skorzystać z rozwijanych kategorii na górze, aby szybko filtrować i znaleźć szablony odpowiednie dla Twojej strony.
Podczas przewijania zobaczysz, że niektóre strony mają oznaczenie premium. Oznaczenie premium wskazuje, że dany szablon jest płatny. Wszystkie pozostałe szablony są darmowe. Do naszego poradnika bardzo podoba mi się ten szablon w lewym górnym rogu, więc wybiorę właśnie ten. Następnie otrzymasz kilka początkowych opcji personalizacji. Najpierw możesz przesłać logo witryny, klikając opcję przesłania pliku, ale jeśli nie masz obecnie logo, nie martw się, później pokażę Ci, jak je dodać. Możesz także wybrać parę czcionek i sprawdzić, która najbardziej Ci odpowiada. Lubię ten. Następnie możesz wybrać paletę kolorów i przełączać się między nimi, aż znajdziesz tę, która Ci odpowiada. Bardzo podoba mi się ten żółty przycisk. Gdy już ustawisz wstępną konfigurację, kliknij dalej. Zostaniesz poproszony o wybranie funkcji. Zaznacz te opcje, które chcesz, albo po prostu kliknij, pomiń ten krok. Pojawi się taka strona, którą możesz wypełnić, jeśli chcesz, albo po prostu kliknij. Rozumiem, zaczynajmy, a następnie wyślij i zbuduj moją stronę. To zajmie chwilę, ponieważ wszystko się konfiguruje. Gdy wszystko będzie gotowe, pojawi się fajna animacja z konfetti i możesz kliknąć Zobacz swoją stronę, aby zobaczyć efekt końcowy. I gotowe. Widzisz, że szablon starter został w całości załadowany na naszą stronę. Teraz, gdy jesteśmy w edytorze, możesz zamknąć kartę Starter Templates. Zacznijmy edytować stronę. Użyjemy Elementora. Przejdź i kliknij Edytuj w Elementorze. A tutaj możecie zobaczyć interfejs Elementora. Elementor to edytor typu przeciągnij i upuść, dzięki któremu zmiany na stronie stają się proste. Przyjrzyjmy się, jak zbudowana jest ta strona. W WordPressie istnieją dwa główne typy bloków konstrukcyjnych: pojemniki i elementy. Te szersze sekcje są pojemnikami, a poszczególne części w ich obrębie są uważane za elementy. Aby lepiej zrozumieć strukturę witryny, możemy posłużyć się panelem struktury. Kliknij strzałkę rozwijaną obok pojemników, a jeśli klikniesz różne elementy na liście, zobaczysz podświetlone odpowiednie pojemniki i elementy, dzięki czemu w pełni zrozumiesz, na co patrzysz. Pojemniki robią dokładnie to, na co wskazuje ich nazwa. Przechowują inne rzeczy, w tym także inne pojemniki oraz elementy. Możesz kliknąć przycisk z ikoną oka obok dowolnego elementu w panelu struktury, aby go ukryć lub pokazać. Możesz to zrobić także dla całych sekcji, klikając ikonę oka obok pojemników. Zamknijmy ten panel struktury, klikając X. Zawsze możesz go ponownie otworzyć, naciskając Command E na Macu lub Ctrl E w systemie Windows. Jeśli przewiniesz stronę w dół, aby zobaczyć kolejny pojemnik i najedziesz na niego kursorem, pojawi się różowa zakładka Edytuj pojemnik. Możesz kliknąć te 6 kropek, aby przeciągnąć pojemnik w inne miejsce na stronie.
Możesz kliknąć przycisk plusa, aby dodać nowy pojemnik, albo jeśli chcesz całkowicie usunąć pojemnik, możesz kliknąć X. Następnie pokażę Ci, jak edytować tekst, przyciski i obrazy. Elementor sprawia, że dodawanie nowych elementów i wprowadzanie zmian jest bardzo proste. Aby edytować tekst na stronie, kliknij tekst, który chcesz zaktualizować, a następnie po prostu wpisz nową treść, jak w edytorze tekstu. Możesz także zaktualizować styl tekstu, klikając zakładkę Styl w panelu inspektora po lewej stronie. Aktualizacja przycisków wygląda podobnie. Kliknij przycisk, który chcesz zmienić, a następnie w panelu po lewej stronie zmień tekst. Możesz podlinkować przycisk do wybranego miejsca w sekcji Link w panelu po lewej stronie. Najpierw usuń znak kratki, następnie zacznij wpisywać nazwę strony, do której chcesz się połączyć i wybierz ją, gdy się pojawi. Link uzupełni się automatycznie. Dla linków zewnętrznych wklej pełny adres URL. Podobnie jak w przypadku tekstu, możesz zaktualizować styl przycisku, klikając zakładkę Styl. Dodawanie nowych elementów do strony jest również bardzo proste. Przejdź na górę i kliknij, aby dodać element. Następnie znajdź typ elementu, który chcesz dodać i przeciągnij go na stronę. Aby przenieść element w inne miejsce na stronie, po prostu kliknij go i przeciągnij w wybrane miejsce. Aby usunąć element, po prostu kliknij go prawym przyciskiem myszy, a następnie wybierz Usuń. Następnie pokażę Ci, jak zaktualizować obrazy. Kliknij dowolny obraz, który chcesz zmienić, a następnie w lewym panelu najedź kursorem na obraz i wybierz Wybierz obraz. Następnie kliknij Wybierz pliki, aby przesłać obraz z komputera lub kliknij Biblioteka mediów, aby znaleźć taki, który już znajduje się na Twojej stronie. Możesz także kliknąć Wyszukaj obrazy, aby znaleźć zdjęcia stokowe. Gdy znajdziesz taki, który Ci się podoba, kliknij Wstaw. Teraz wiesz już, jak edytować kontenery i elementy na swojej stronie, ale co jeśli chcesz dodać nową stronę? Elementor sprawia, że to jest bardzo proste. Po prostu przejdź na górę i kliknij rozwijane menu obok nazwy swojej obecnej strony. W naszym przypadku to strona główna. Następnie kliknij Dodaj nową stronę. Może pojawić się okno z prośbą o zapisanie zmian przed opuszczeniem strony. Kliknij Zapisz i opuść. Tutaj zobaczysz pustą stronę. Najpierw nazwiemy ją. Przejdź na górę i kliknij ikonę koła zębatego. Następnie po lewej stronie, w sekcji Ustawienia ogólne, znajdź pole tytuł i nadaj swojej stronie nazwę. W moim przypadku nazwę ją Zespół. Następnie możesz kliknąć przycisk plus, aby dodać kontener, wybrać układ kontenera i zacząć dodawać elementy. To świetne rozwiązanie, jeśli chcesz zbudować stronę od podstaw, ale jeśli nie chcesz wszystkiego tworzyć od zera, możesz skorzystać z szablonów startowych, które dadzą Ci szybki start. Kliknij logo szablonów startowych, przewiń galerię, aby znaleźć ogólny projekt, który Ci się podoba, a po jego otwarciu otrzymasz opcje dla poszczególnych stron. W moim przypadku podoba mi się ten projekt o nas, więc kliknę, aby go otworzyć, a następnie kliknę Importuj szablon.
I tak po prostu szablon został załadowany na stronę. I mogę szybko zmienić ten nagłówek, żeby na przykład napisać zespół. Teraz, jeśli ktoś wszedłby na tę stronę internetową w tej chwili, nie zobaczyłby tej strony. A to dlatego, że jeśli spojrzysz na górę, obok nazwy strony widnieje napis szkic. Aby opublikować tę stronę, kliknij Opublikuj w prawym górnym rogu. I tutaj możesz zobaczyć, że oznaczenie szkic obok nazwy naszej strony zniknęło. Strona jest już aktywna. Aby wyświetlić podgląd tej strony na swojej witrynie, przejdź do prawego górnego rogu i kliknij ikonę oka. I oto jest. Ale jest jeden problem. Ta strona nie wyświetla się na pasku nawigacyjnym. Aby dodać nową stronę do paska nawigacyjnego, przejdź do lewego górnego rogu i kliknij opcję Dostosuj. Następnie po lewej stronie kliknij menu, a następnie kliknij menu główne. Tutaj możesz kliknąć Dodaj elementy, a następnie wybrać nową stronę z listy. Kliknij Opublikuj, aby zobaczyć wprowadzone zmiany. Jeśli nie podoba Ci się kolejność elementów w menu, możesz po prostu chwycić nową stronę i przeciągnąć ją w inne miejsce. Gdy ponownie będziesz zadowolony ze zmian, możesz kliknąć Opublikuj. Następnie możesz wrócić do menu głównego. Teraz, skoro już tu jesteśmy, pokażę Ci, jak zaktualizować nagłówek i stopkę strony. Zaczniemy od nagłówka. Po lewej stronie z menu kliknij nagłówek. Następnie możemy zaktualizować logo strony. Aby zmienić logo, kliknij przycisk Zmień logo, a następnie dodaj nowe logo z biblioteki mediów lub prześlij nowy plik. I gotowe! Logo zostało dodane w lewym górnym rogu strony. Mogę też zmienić rozmiar logo, regulując jego szerokość za pomocą tego suwaka. Teraz zaktualizujmy stopkę strony. Wrócimy do głównego menu, a następnie wybierzemy stopka. Tutaj możesz wprowadzać zmiany, przeciągając różne elementy w tym edytorze poniżej. Po zakończeniu pamiętaj, aby opublikować swoje zmiany. Gdy skończysz wprowadzać zmiany w ustawieniach strony, kliknij X, aby wyjść. I tutaj widzimy naszą piękną, nową stronę internetową. Teraz wiesz, jak skonfigurować swoją stronę WordPress z DreamHost. I wiesz już, jak ją dostosować, korzystając z intuicyjnych narzędzi Elementora. Pamiętaj, jeśli jeszcze się nie zarejestrowałeś, skorzystaj z naszego specjalnego linku partnerskiego w opisie, aby uzyskać najlepszą ofertę na hosting DreamHost. Dziękujemy, że byłeś z nami.